Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak upiec taki uniwersalny czekoladowy biszkopt, który pasuje do różnych ciast. Lista składników wraz z ilościami jest podana w opisie. Dla biszkoptu będziemy potrzebowali 200 g cukru, 50 g czekolady gorzkiej. Ze suchych składników będziemy potrzebowali 240 g mąki, 10 g proszku do pieczenia oraz 60 g kakao, 120 g oleju. Bardzo ważne, żeby ten olej był bez aromatu, oraz 8 jajek. Trzeba oddzielić białko od żółtka. Zaczniemy od przygotowywania masy czekoladowej. Trzeba będzie roztopić tą czekoladę i wymieszać z olejem. Mieszam, póki nie uzyskam masy jednolitej. Odstawiam tą masę, żeby wystygła, a na razie zajmę się ubijaniem jajek. Dodaję połowę porcji cukru, który został, a resztę cukru później dodam do żółtka.
Teraz zajmiemy się masą żółtkowo-czekoladową. Najpierw trzeba ubić żółtko z cukrem. A kiedy masa zwiększy się w rozmiarze, trzeba wlać masę czekoladową. Ubijamy, póki wszystkie składniki nie połączą się. A teraz będziemy zajmowali się połączeniem wszystkich składników. Najpierw wlewam masę czekoladową do białka. Do tej samej miski trzeba przesiać wszystkie składniki suche. Na tym etapie już zrozumiałam, że moja miska jest zbyt mała dla takiej porcji, ale było już za późno. Mieszać tą masę trzeba bardzo delikatnie. Ruchy muszą być obrotowe. Obracamy łopatkę z dołu do góry. Możliwie ktoś uważa, że to jest żmudna robota, ale mnie takie zajęcie odpręża i działa relaksująco. Ustawiam temperaturę 175 stopni, góra-dół. U mnie to zajęło 40 minut, ale sugeruję orientować się na swój piekarnik.
Taki przepiękny i bardzo pachnący biszkopt udało się upiec. Zachęcam do subskrypcji oraz podania łapki do góry i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.